Moim zdaniem ten film jest tak trochę przereklamowany. Może po prostu jedzie na tym, że wielki sukces odniósł Władca Pierścieni i chcieli to kontynuować. Na pewno dużo ludzi pójdzie do kina, ale mi się wydaje, że jednak no, nie zachwycił mnie po prostu.
Film był bardzo dobry, warto się wybrać. Był ciekawy, dużo scen akcji dobrych. Ogólnie dobrze jest obejrzeć.
Ja uważam, że film był lepszy niż książka i było dużo więcej powiedziane. I to wszystko, co mam do powiedzenia i generalnie było bardzo fajnie.
Film był godny obejrzenia, zdecydowanie, aczkolwiek trochę był za długi.
Kłaniam się tym twórcom, którzy stworzyli ten film. Myślałem, że to nie będzie takie same jak Władca Pierścieni, jednak się zdziwiłem. Bardzo mnie zaskoczyli miło. Polecam ten film, efekty są wspaniałe.
Za dużo scen walki, to się strasznie długo ciągnęło. Uważam, że ma dłużyzny. Ogólnie tak oceniłabym chyba na czwórkę, trójkę z plusem, coś takiego.
Znaczy, mi się podobało, tylko trochę czasem było nudno i myślę, że też fajnie byłoby w 3D zobaczyć, bo niektóre efekty, na przykład walki, to były takie ciekawe.
No na pewno czekamy na drugą część Hobbita, ale no ja nie jestem do końca zadowolony, tak?
Ja też coś muszę już powiedzieć. Mi się też bardzo podobało, tylko to na początku mi się trochę nudziło, bo prawie pół filmu siedzieli w tej norze i się zastanawiali, czy Bilbo chce iść na tą wyprawę, czy nie.
Ponieważ jest kojarzony z książką i uczniowie, którzy będą przerabiać, mogą czerpać z tego
Informacje i lepiej im to się bardziej wpoi do głowy.
informacje do mózgu.
No dobrze, a co wam się najbardziej podobało w tym filmie dzisiaj?
Że jest dużo przygód, często się coś dzieje i nie ma takiej nudy ogólnie.
Dlaczego warto? Na początku oglądając trailer miałem wrażenie, że krasnoludy będą pokazane jak tako typowe, stereotypowe, bajkowe postaci, ale im bardziej się zagłębiamy w film, tym fajniej są przedstawione i każdy ma własny indywidualny charakter, ale urzekło mnie przywitanie, jak przywalili sobie za przeproszeniem w baniak, co naprawdę w tym momencie zdobyli moje serce.
Dobrze dobrani aktorzy.
Efekty specjalne moim zdaniem na bardzo wysokim poziomie. Dobrze wydane pieniądze.
Film Hobbit bardzo fajnie jest wykonany. Byliśmy w kinie oglądać go w wersji 3D. Efekty bardzo ciekawe. Może momentami troszeczkę przeciągały się niektóre sceny. Większość tego, co było w książce, jest zawarte w filmie, jest parę scen dodanych. Ogólnie warto pójść do kina i obejrzeć film.